Siemano, witam was w Minecraft, ale możemy kontrolować swoją wielkość. W tym filmie wraz z Mikolsem i Napierakiem zagramy na bardzo ciekawej modyfikacji do Minecrafta. Na starcie gry dostaniemy dwa zegarki i dzięki nim będziemy mogli kontrolować swoje rozmiary. Przetestowaliśmy wszystkie możliwości tego moda, więc zapraszam do obejrzenia od początku do samego końca, bo było naprawdę ciekawie.
Ej, wyrzuciło mnie 300 kratek.
Bez kitu!
Chciałem was poinformować, że 3 stycznia już w nowym roku wystartuje druga edycja serwera ekipy RAPY o nazwie TheVoid. Jest on na kliencie Anti-Cheat HackShield. Więcej info będziecie mieli na Discordzie HackShielda, jak i samego serwera. Wszystkie linki w opisie. Przepraszam widzowie, że tak przedłużam ten wstęp, ale jest to ostatni film w tym roku i korzystając z tej okazji chciałem wam bardzo podziękować za rok 2021, bo był on dla mnie bardzo przełomowy. Widzimy się w 2022 i życzę wam miłego oglądania.
Siema.
Ej.
Siema.
Ogólnie nie wiem, czy widzieliście, macie w eku takie dwa itemki, no nie?
No, Mikols już zauważył.
O!
Co się stało?
Ej, oddajcie mi moje zegarki, proszę. Busz, patrz na mnie, odwróć się, Busz.
No, gdzie jesteś?
Lecę!
Gdzie jest mrówka?
Aha!
Gdzie on był?
Dobra, jak jeszcze nie zauważyliście, mamy w eku dwa zegarki. Czerwony będzie nas powiększał, a zielony będzie nas pomniejszał.
Co jest?
I będziemy się...
Ej, jak się patrzysz do góry, to go nie renderuje nawet.
No to są nogi mi.
<laughs>
Ej, ja na F5 jestem w stanie zobaczyć swoje wielkości. O, już spadam.
I będziemy starali się przejść grę i przetestować jakoś te zegarki.
No.
No i w sumie...
Fajnie można się... O, ej, jaki szybki jestem.
Dobra.
Speedrunner.
Ej, ale to będzie łatwa gra.
Ej, patrz, patrz tu! Gdzie jesteś, Busz? Nie bij mnie Napierak, gdzie jesteś, Busz?
Dobra, czekaj, bo się powiększam.
Czemu jesteś taki mały? Patrz, Busz tu!
Ty bez kitu!
O lol. Chodźcie, zrobimy sobie screena.
Dobra, ja sobie robię z wami screena.
Ja sobie robię z nogami busza.
Tak? Ej, patrz! Enderman, hello! No i co teraz?
Siema.
Co teraz?
Super.
Co? Jak tak zrobię? No pewnie, że tak. I mogę stąd bić?
Ej, a spróbuj na dużym siebie skraftować coś.
Ej, a weźcie, próbujcie krytować ich na takiej wielkości.
Ej, bo mnie zabija ten Enderman!
Dobrze!
Jakie wielkie bloczki są, patrz, wywal bloczek przed siebie Napierak.
Okej, ja drewno.
Ej, bez kitu, a teraz... Ej, dobra, wywalmy parę bloków, jak jesteśmy tacy duzi, a ja w ogóle mam tak mało HP i mam 1 HP. Ja gdzieś sobie idę wykopać trochę kamienia, bo...
Zaraz idziemy w wioskę.
Ale to jest super.
No, czekaj. Jestem ciekaw, jak będą wyglądać te bloki. Aha, no rzeczywiście, dobra.
Kurczak mnie przepycha.
Aha, kill of me na one shota poszedł. Ej, dobra, ja muszę coś zrobić, czekajcie.
No.
Przyjdźcie do mnie za niedługo, dobra?
Dobra.
Za niedługo, okej. Dobra, zginąłem.
Ja szukam wioski.
A, i nie mam tych zegarków, jak się zginie, to się traci te zegarki.
Ej, znalazłem wioskę!
Czemu tryhardujesz?
Bo chciałem wioskę. Fajnie te bloczki się rozwalają.
Dobra, widzę te bloki, jakie one są ogromne.
Próbuję golema zabić.
O, widzę zegarki.
Where is golem? Golem, where are you? O! O, golem, dobrze.
Gdzie ty jesteś, Mikols?
O, zabiłem golema.
Kordy podaj. O, widzę cię, Mikols, widziałem cię.
Tu jest żelazo, którego nie mogę podnieść.
Kurde, dobra, czekaj.
Podniosłem 4 żelazo, uciekam. Tak średnio bym to mówił.
Ja jeszcze w ogóle się nie zmniejszałem przez w ogóle.
No, bo zmniejszenie jest słabe.
Jak to?
Hej.
Jesteś mały naturalnie.
Dobra.
Nie musisz się zmniejszać, żeby być mały, nie?
Dobra, chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Wróćcie na
Gdzie
Dobra, jadę
respa.
jesteś?
Napierak, glowing, growing i przeskakuję po drzewkach.
Niech spada.
Myk, parkour. Ej, bez kitu jedzenie dostałem.
I w ogóle śmieszna będzie walka ze smokiem w ten sposób.
O, nie! Dobra, spotkajmy się wszyscy, ale zmniejsz się trochę, Mikols, bo za potężny jesteś.
Czekaj, próbuję zabić tego.
Bo nawet nie da się na ciebie spojrzeć.
Enderman mnie bije, Napierak pomóż. Ała!
No zmniejsz się!
No zmniejszyłem się, już jestem mały.
<laughs> Mały!
Nie, nie trafiłem w tego.
Ej, umrę zaraz.
Ja też. Nie mam żadnych toolsów. Nie, kanion! A, zapomniałem, że nie mogę. O, wiedźma we mnie rzuca.
Ej, nie no. Noc troluje.
Idę się przespać szybko. Run. To.
I w ogóle jak będzie wyglądało spanie?
Ej, właśnie.
No właśnie idę to sprawdzić.
To czekajcie, ja ogarnę 3 łóżka i ten.
Dobra. To ja też się powiększyłem.
Ej, skraszowało mi
Chyba
Nami.
Minecrafta. O, rzuciłem.
O, widzę cię, Beż. Postaw łóżko.
Czekaj, bo ja mam problemy.
Ała! Ała! Enderman do mnie wrócił, Napierak, zabij go!
<laughs>
Idę po te łóżko. Shrink.
Ale i tak pójdźmy spać, bo muszę wam coś pokazać.
Dobra, jestem normalnej wielkości już. Idę po łóżko.
Ja też szukam.
Ej, szczerze, normalnej wielkości jak jesteś, to łatwiej zabijać te moby.
No tak.
Nieprawda.
Siema, obudziłem jednego starego. Ała.
Ja mam już łóżko dla dwóch osób.
No to ja mam dla jednej. Chodźcie na tą polanę szybko. Tam gdzie Busz stał. A nie, bo tu jest dużo mobów. Dobra, nie wiem, damy radę.
To...
A łóżko, sprawdzam.
Tu.
I tu. A, nie mogę się położyć, bo jest za daleko ode mnie.
No dużo.
Trzeba się zmniejszyć trochę.
Jak to wygląda? Połóż się. No trochę musisz być mniejszy. Jeszcze trochę. A.
<laughs> Teleportuję go.
Czekaj, nie.
Pójdźmy spanie.
Dobra. Ja się zrobię mały i spróbuję. Tak mały, mały. A.
A, nie da się.
Jak to wygląda?
Stań na łóżku i stań się mały.
Jak to wygląda? Jak to wygląda? Jak to wygląda?
Fajnie, fajnie wygląda. Taki jak kotek taki śpiący.
No to chodźcie spać.
Ej, weźcie mnie, zabijcie szybko, bo mam zero głodu.
A nie, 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 stracisz te, stracisz... A nie, bo ty jesteś obok. Masz zegar, masz jedzenie.
A, dobra, to zamieńcie się w gigantów i zapraszam za mną. Jezu, ale to jest satysfakcjonujące.
Jak skaczesz, to tak się szybko poruszasz w ogóle.
No.
<laughs> Ale i z takiej wysokości pół serca.
Ała! Ej, dobra, jest, jest, jest. Chodźcie. Gdzie jest starzec?
No.
Zapraszam do świata mrówek.
<laughs> O, no tak. Siema.
Hej! <laughs> Ej, mój zegarek! <laughs>
XD, jak to wygląda.
Dobra, czekajcie, ja spróbuję się zmniejszyć najbardziej jak się da. Siema, Napierak, ty się oddalasz ode mnie, a nie zmniejszasz. Ja pierdzielę!
Ej, patrz, jak się zmniejszasz, to wchodzisz pod ziemię.
Jesteś... Ja X-ray, X-ray, no.
Co?
A, mamy X-raya.
X-raya mamy.
O kurde, ale zatopiłem się w trawie.
Ta, ja też. Nie, muszę się teraz powiększyć.
Nie, dobra, jak się tak zwiększycie, to widać, że biegniecie pomiędzy tymi pikselami trawy.
Ja na razie... O, dobra, już widać.
Ale widać, że się biegnie między tymi pikselami, nie?
Siema, mrówki!
No.
Ała!
Jak mrówka boli trochę, co?
<laughs> No, czerwona ugryzła mnie.
O.
A co jak się zwiększy tutaj bardziej jeszcze? <laughs> Czekaj, dobra. Nie!
Ej, wyskoczyłem!
Ej, ja też wyleciałem.
Jestem... Ej, gdzie ja jestem?
Dostaniemy bana za bugowanie.
Ej, patrzcie, gdzie ja jestem, widzicie mnie?
Nie. Pa, Beż, jaki potężny.
Elo, bez.
Ale laguje tutaj.
Co się tu stało?
Ej, jesteśmy...
Aha, to Mikols taki potężny, dlatego.
No, i przez niego laguje.
Mikols zmniejszy się trochę.
Nie.
Dobra, ja teraz się zwiększę trochę.
Nie, no.
Co jest? Co to jest?
Ja idę robić portal do Netheru.
Dobra, chodź.
Dobra, już trzeba się zmobilizować, bo już ten.
Ej, nie, nie, nie. Czekaj, zobaczmy, jak wygląda przechodzenie przez Ocean jako gigant.
Bez kitu, dobra. A trochę się zmniejszę jednak.
O, ej, wyrzuciło mnie 300 kratek.
Bez kitu!
Ej, chodzimy po wodzie. Wow.
Siema, Napierak.
Hej.
Dobra, trzeba się trochę zmniejszyć.
Ej, portalo.
Jak wygląda, jak szybko? Jak szybko pływasz! Jak ten. Spróbuj sobie się zmniejszyć tak, żeby móc pływać.
No wiem, ja to robię. Jestem szybszy niż na delfinie z Depth Striderami. Ale nie sprawdziliśmy skrzyni w I ten... A nie, jednak.
Ja pierdzielę, bez kitu. Ale płetwy mamy.
Silk Touch! Przyda nam się?
Uuu, nie wiem.
Mam zapalniczkę już jak coś.
Dobra.
Portalo z Hajutą jeszcze tu jest, zlutuję go.
Jesteś Napierak? Jesteś Mikols?
Ale tu chyba szybciej tlen w ogóle schodzi.
O, mam ten.
Ej, mam mapę do skarbu!
Idziemy, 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 idziemy. W ogóle widzieliście straty na speedrunach nowe?
Tak,
Że da się bez mapy znaleźć treasure. Czyli ten.
ja to już widziałem dawno temu.
Dlatego nie widziałem. Dobra, Napierak, coś będziemy...
Łap mapę, bo ty to umiesz używać.
A patrz, czekaj, jak wygląda. <laughs> Trochę duża kartka papieru. Dobra, na north. Dobra, trochę za daleko.
Fajnie tak się biega, nie?
Z tą stroną to był?
Nie no, jesteśmy szybsi niż ten. Co jest? Pufferfish mnie otruł!
Dobra.
Weź zrób się gigantem i zniszcz milion tego piachu.
To też chyba zniszczę trochę te żółwikom.
No i zniszcz...
To zniszczyłem też skrzynkę, nie? Zawartość.
No i git, czekaj.
16 żelaza mam.
Ej, tu jest ten TNT.
Zrobiłem portal, jak coś, możecie przyjść do mnie.
Do Netheru?
Tylko zapalniczkę trzeba.
Ej, czekaj, czekaj. Dobra, Bez, czy jesteś gotowy?
Aha, no. I co teraz?
Patrz, jaka ogromna. Załóż sobie. <laughs>
Masz Napierak, proszę. Dla ciebie.
O, no i teraz jestem gangster.
Gangster. Ej, ja mogę craftować stąd. Dobra, ej, wiaderko. Mam plan, mam plan, mam jeden pomysł, mam jeden pomysł, mam jeden pomysł.
O, jak odleciałeś! Nie, ja też mam plan.
Mam plan.
Dwa wiaderka mi będą potrzebne.
Nie, czekaj, czekaj, błagam. Musimy dożyć tych czasów, że to zobaczymy. Patrz, patrz, patrz.
No. O, dobra. Dobra, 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 dobra.
<laughs> Nie!
Ej, nie da się zwiększać na tym. Dobra, już się zwiększam jeszcze bardziej.
Ej, szkoda, że łódka nie jest ogromna.
O!
Ej, nie, czekaj, czekaj, patrz, Bez na mnie, widzisz, patrzysz na mnie.
Co jest?
Ej, patrzysz na mnie?
Patrzę. Gdzie ty? Zniknąłeś mi ty. A, widzę. A popatrz się na mnie zaraz.
Ej, nie widzę cię w tej...
Ej, w sumie nawet nie potrzebujemy szukać jakoś strongholda. Wystarczy, że będziemy sobie biegać i patrzeć na tym X-rayu. Patrz to. Link.
A weź się zmniejsz i zobacz sobie, że ta łódka jest zatopiona, jak jesteś taki mały.
No bo jest zatopiona, nie? W sensie, ale nie od środka.
Widzisz, że w środku jest woda.
A w środku! Czekaj, nie da się już bardziej chyba, nie?
Nie da, no.
Ale da się zrobić tak. A, jestem w środku łódki. <laughs> Widzisz mnie?
Ej, co jest? Ej, łódka steruje za mnie. Czy to ty kierujesz?
No ja jestem w środku tej łódki.
A, nie widzę cię. <laughs>
Dobra, Mikols, idziemy do ciebie już.
Przepraszam.
Gdzie jesteś, Korty?
Koło wioski.
O, widzę, widzę. Mikols!
Co?
Gdzie jesteś?
Jestem pod ziemią teraz.
Ej, czekaj, bez zmniejsz się tak do normalnych rozmiarów.
A, jesteś kidem.
<laughs>
Dobra, muszę to jedną rzecz przetestować, co mówiłem.
Czekaj, cukierek albo psikus.
To chyba nie działa tak.
Ej, no ale duże jajo to było. Czekaj, weź się powiększ i zobacz sobie, jaki jest rzut. Ale nie powiększył się. Dawaj, dawaj, rzuć jajem.
No. Bez kitu. Dobra, zmniejszam się i patrz. Chodź, zrobimy to jeszcze jedną rzecz i potem idziemy do Mikolsa już. Patrz. Na jakiś prosty teren też potrzebuję.
Ale wolno się czuję teraz.
No, true. Ej, bo ten.
Noc robi.
No dobra, tutaj, w tym miejscu. Masz wodę, nie? Woda się rozlewa na tyle kratek.
No.
Stawiasz sobie lawę w tym miejscu. Pyk, pyk. Tutaj? Nie, jeszcze tu. O. Tak, patrz. I zmniejsz się tutaj bardzo. W tym miejscu, chodź do mnie. Nie, przyjdź do mnie najpierw i się zmniejsz.
O, widzę.
Widzisz ten przesmyk?
No.
Nie, to raczej nie zadziała, chyba.
A wiesz, jak my szybko HP powinniśmy tracić?
No, chyba tak. Chyba będziemy tracić właśnie. No i tutaj ogólnie jest, kurde, że powinno dać przejść.
Ej, ja już u mnie byłem w lawie.
Teoretycznie.
A my mamy chyba zwyczajny hitbox.
Oj, no chyba mamy. Ale, ej, coś mnie zepsuło. Wypływam z wody. Oła!
Jezu, prawie umarłem. Nie, weź, to jest zbyt ryzykowne.
Ogólnie to... Dobra, no wychodzimy stąd.
Ja wolałem być duży.
Ja byłem ciekaw, czy da radę tak w ogóle zrobić.
Nie, mamy chyba normalny hitbox w ogóle.
Ale ile mi to zabrało? Masz, Mikols, swoje łóżko tam?
Nie, tam na górze zostało moje łóżko.
Kurde.
Idę spanie.
No właśnie byśmy poszli spać po prostu na szybko.
O!
Co?
Ciągnęło mnie w ziemię!
<laughs> To idź spać.
Ej, gdzie ja u was jestem?
No, widać u ciebie, widać tylko nogi, bo się nie renderujesz.
Dobra, let's go.
Ile ty masz żelaza jeszcze?
19.
Ej, dasz mi ten? Dasz mi 6? Bo chcę coś jeszcze przetestować.
A, to nie.
No, aha.
Dobra, chodźmy do netheru.
Widzisz to, Bez. Jeszcze przed tym, Bez, zmieść się do minimalnych rozmiarów. I stań na tym bloku.
Dobra, proszę. No, tak jesteś.
I na to wydał 6 mojego żelaza.
Masz problem jakiś?
Wiesz co teraz? Że jestem w więzieniu, tak?
Jesteś trolem Napierak.
No, jesteś taką mini mrówką w klatce.
Super.
Patrz to.
Nie, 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 nie. Dobrze, strapowany. <laughs> Jak wypłynął.
Teraz duża ryba wypłynęła. Dobra, wchodzimy.
<laughs> Duża ryba, no. We need to go deeper.
O, bazalt.
Bazalciara taran. Wiecie, jaki będzie łatwy, szybki travel, jak trade'ujemy te?
Masz.
Pamiętaj, że tu jest lawa, nie? No właśnie, prawie do niej wpadłem.
Nie, jak będziesz duży, to nie ma szans, że wpadniesz.
Ej, nie mogę się przecisnąć.
Au, laga mam.
Ej, co jest?
Napierak, lawa! Nie wiem.
Nie da się zginąć od lawy przecież.
No nie, no jak się w nią nie wejdzie, to się nie da.
Aż mi ją rozlał i nie mogłem z niej wyjść.
Tak.
O, a, to portalo, myślałem, że baszczyn.
<laughs> Portalo się przyda, bo jak będziemy mieli fire resistki, to już totalnie, totalnie easy będzie, nie?
Złoto.
Tu nic ciekawego nie było.
Tu już co? No właśnie złoto. Dobra, mam złoto, idę wytradować nam fire resistka.
A ja idę szukać baszczynu jakiegoś.
Ej, znalazłem bastion.
O, też o wiele łatwiej jest się wywalić i jedzonka nie dostałem.
Humble.
Ej, pigliny normalnie atakują.
Masz.
O, kaczucha!
Kaczucha, to pamiętaj, żeby się zmniejszyć, zanim będziesz rozkopywał bloki, nie?
Dlaczego?
Bo na hita rozwalisz i pewnie nie bloki też.
Co?
Siema, Busz. Patrz, jak sobie je zabijam. Jedno złoto, drugie złoto, trzecie złoto, czwarte złoto, piąte złoto, szóste złoto, siódme złoto.
Ale też jestem już normalny.
Ej, małpo, ej, ona blok podwalił, zabić go? No i wyfarmił blok. Spadaj, gościu, powiększę się o jeden i cię zrzucę. Nara! I też nara.
Nie, weź trochę, Mikols, z tego złota, bo ja się boję, że się wywalę w jakiś tam sposób. A, no właśnie. No, na przykład taki.
Run!
Uciekłem.
Szukamy fortecy. Nie, lawa!
Forteca!
Kordy, let's go. Oj, napierak.
Au! A!
Zmniejsza się.
Nie mam zegarka na pasku!
Ja pójdę poszukać piglinów. Ej, bo zrespiły się, zabijacie je?
Zabijać te blazy.
Ej, dostałem pomocy!
Idę je zabić blazy.
Houston, napiera! Mam trzy...
Blazy?
Nie, trzech handlarzy.
Pigliny? Ta, no to też je. Zginąłem.
Spłonęły itemy?
Tak, wszystkie.
Nie, mamy tylko stak złota.
Dobra, no to...
Ej, perły wypadły!
Nice!
Strzał tam jest chyba dużo nawet.
Zginąłem.
Tak.
Ja gram z amatorami.
Okej, mam obsydian na blinda.
A ja mam półtora serca i utknąłem w fortecy.
A ja mam <laughs> Fire Aspect 2 miecz.
Czemu ktoś tu się schodami murował?
O, to ja.
Zróbmy tu blinda, bo jeszcze wywalimy się w netherze i...
Dobra, to let's go.
Łap pałki.
Masz
Perły możecie mi dać. Ale żebym ja nie miał wszystkiego znowu, bo jak się wywalę, ja jestem słaby.
W statku nie może być.
A weź. Ej, jak będziesz ogromny, to rzuć.
Dobra, co, lecimy.
O, dżungla.
Obsydian. I mending. Ej, ja jestem w buszu albo w kimś. Co jest?
Ej, to jest, ta perła jest mała. Myślałem, że pękła mi albo że zniknęła. A to ona jest mała, jak się ją rzuca.
Hej, Mikols.
Okej, w tamtą stronę.
Fajnie się tak świat przemierza.
Szkoda, że jest ocean, bo tak to wydaje mi się, że my szybciej biegniemy po lądzie niż po oceanie.
Pękła. Ale tak, to jest tutaj gdzieś.
Dobra, chłopaki, mam plan, czekajcie.
O tu?
No, gdzieś tu. Typek z tridentem.
Czekaj, gdzie on jest?
Au.
Zabiłem.
No tu masz bardzo mało pieca.
I nie mam tridentu.
No dobra, to chyba się wkopujmy, nie?
Dobra. Okej.
Fajerkę masz?
Mhm. Masz jeden patyk może?
Ja też. 4.
Podaj mi.
Dobra.
Dobra. Nie sprawdzaj tej skrzynki, Napierak.
A.
Dobra, to jest perła czy nie ma perły?
Nie.
Wypełnię. A perły znaleźć.
A, tylko dwóch nam brakuje, git.
Tak, tak, no to może albo tutaj znajdziemy, albo na zewnątrz. Co to jest?
O, biblioteka. LOL, książka Sharpness 3. Skrzynia!
O, Napierak znalazł to, co ja widziałem. Nie ma więcej skrzyni, nie widzę. Chyba trzeba wejść do netheru.
No i wytradować.
Dobra, no to otwieram skrzynię bez perły.
Dobra, czego szukamy?
Germanów.
Endermanowego bioma.
O, tu portalo w ogóle. 4 obsa?
No co?
Ej, tu jest, tu jest, tu jest, przed nami. Dropisz perły, mordo. No nie, no. Dropnął?
Nie. Dropnął.
Jest!
Walę drugiego.
Ej, jest Enderman, dawaj Napierak tu. On dropi, on dropi. Buszowi nie dropi, dropi, patrz.
Mi dropnął. <laughs>
Okej, to git, wracamy. Busz, masz.
No.
Kurde, nie wypadł.
O. Dobra, let's go.
Skaczę!
Uuu.
A ja się zabiję jeszcze w tym czasie.
Co to?
A, spadam! Dobra, ja zrobię, mam żelazny, ja wykopię szybciej, dawaj.
Takie wyjście cywilizowane. Dobra, no już mi jakiś Enderman bije. O, w ogóle strzały!
Ej, patrzcie, jakie strzały są wielkie!
No. Ej, one więcej zabierają dla smoka te strzały.
Tak?
Ej, czekaj, daj się powiększyć na takiego wielkiego i na hita go zabijesz.
No dobra, dobra, dobra. Tylko rozwalmy to. Zmniejszcie się, zmniejszcie się trochę.
Jakie... Zabijemy go, strzelaj do niego.
Poczekaj, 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 ja się zwiększę. Zabija go to na hita. A mieczem nie mogę hitnąć w ogóle.
Umrę.
Mój, mój, mój. No nie gini! No.
Mój! <laughs> O, na hita!
Ha. Na hita, no. A miałem mało serc chyba też, wiesz? Dobra. Siema.